Mówimy o zmianach klimatycznych, emisjach dwutlenku węgla i globalnym ociepleniu oraz o różnych innych aspektach, ale nie zajmujemy się glebą. Gleba jest siedliskiem, w którym żyją miliony istnień. Kiedy nie ma bogactwa w glebie, to na wiele sposobów opuściliście planetę. Każdy odpowiedzialny naukowiec na świecie i agencje ONZ wyraźnie mówią, że pozostało nam tylko 80 do 100 zbiorów. Oznacza to około 45 do 50 lat gleby uprawnej pozostawionej na planecie. Do 2045 roku będziemy produkować o 40% mniej żywności niż obecnie, a nasza populacja będzie wynosić 9,3 miliarda ludzi. Niedobory żywności, które mogą ujawnić się w ciągu najbliższych 25 lat, konsekwencje tego są niewyobrażalne, wojny domowe będą się rozwijać na całym świecie, gdy zabraknie żywności. Teraz mamy do czynienia z wymieraniem gleby. Dlaczego gleba wymiera? Gdzie to odchodzi? Co się dzieje z naszą glebą? Musimy zrozumieć, że jeśli dodasz do piasku zawartość organiczną, piasek zamieni się w glebę. Jeśli usuniesz całą zawartość organiczną z gleby, gleba stanie się piaskiem. W normalnej glebie rolniczej minimalna zawartość substancji organicznych powinna wynosić od 3 do 6%. Najwyższe minimum to 3%. Przynajmniej to minimum. Aby utrzymać glebę przy życiu. Aby utrzymać glebę jako żywą glebę, jest koniecznością. Gleb rolniczych na całym świecie, zubożenie jest tak duże. W większości krajów ponad 50% wierzchniej warstwy gleby już zniknęło w ciągu ostatnich 100 lat, poziom składników odżywczych znacznie spadł, poziom mikroelementów, które można uzyskać z pożywienia na początku XX wieku, do tego, co teraz otrzymujesz z tego samego pożywienia, spadł o 90%. Jeśli zjadłeś jedną pomarańczę w latach 20., to co z niej dostałeś, teraz w 2020 roku, jeśli musisz dostać to samo, będziesz musiał zjeść 8 pomarańczy. To właśnie zrobiliśmy z naszym jedzeniem. Gleba jest największym ekosystemem na planecie i niewiele osób o niej wie. Jedna łyżeczka zdrowej gleby prawdopodobnie zawiera więcej drobnoustrojów niż ludzi na Ziemi.
Życie drobnoustrojów w pierwszych 12 do 15 cali wierzchniej warstwy gleby jest podstawą naszego istnienia. To ta magia pod naszymi stopami stworzyła życie, którym jesteśmy. Te pierwsze od 12 do 15 cali gleby jest podstawą życia dla 87% życia na tej planecie, włączając ciebie i mnie. Musimy zacząć rozumieć, że to, co nazywamy naszą matką gleby Ziemią, jest żywym organizmem. Otwarte gleby, rozdzierane przez orkę, otwarte na światło słoneczne to podstawa niszczenia życia drobnoustrojów. Więc należy skupić się na rolnictwie. Należy skupić się na tym, aby ziemia była jak najbardziej zacieniona. Jakiś cień, trawy, zioła, krzewy, drzewa. Świadoma planeta rozpoczyna bezpieczny ruch gleby, aby doprowadzić do zmiany polityki, w celu regeneracji gleby. W ramach tego mam 65 lat i przejeżdżam 30 tysięcy kilometrów samotną podróżą motocyklową 30 tysięcy kilometrów przez 24 narody, aby zaktywizować wsparcie ze strony obywateli, aby zapewnić, że długoterminowe inwestycje rządu zostaną docenione. Więc niezwykle ważne jest, aby regeneracja gleby była uwzględniona w polityce każdego rządu na planecie. Musimy zmienić narrację na planecie, że gleba jest bogactwem, dziedzictwo, które otrzymaliśmy od poprzednich pokoleń i musimy je przekazać jako żywą glebę dla przyszłych pokoleń. Jesteśmy w zakręcie czasu. Jeśli zrobisz właściwe rzeczy teraz, w ciągu najbliższych 15 do 25 lat, możemy znacznie odwrócić tę sytuację i zregenerować glebę, ale jeśli pozwolimy, aby tak postępował przez kolejne 30 do 40 lat. Po 40 latach, jeśli spróbujemy, to może zająć od 150 do 200 lat. Ponieważ doszłoby do takiej utraty bioróżnorodności. Od 21 marca przez 100 dni cały świat. Każdy człowiek na tej planecie powinien mówić o Ziemi. Musimy wszędzie słyszeć słowo Ziemia, ratować glebę, aby zobaczyć, że narracja na planecie zmienia się w kierunku najważniejszego aspektu naszego życia, gleby. Każdy z Was powinien dotrzeć do jak największej liczby osób, aby tak się stało.
Wielu światowych liderów i wpływowych osób już uczestniczy w tym ruchu. Bądź częścią tego i pozwól nam to urzeczywistnić. Z mojej strony, o ile mogę przyczynić się do ratowania gleby. Od tego zależy ratowanie gleby, naszej przyszłości, przyszłości naszych dzieci i przyszłości naszej planety. Uratować glebę. Wiemy, co musimy zrobić. Więc zróbmy to. Zróbmy to. Zróbmy to, zróbmy to. Zróbmy to, zróbmy to.